Dzisiaj walentynki. Jakże mogłem więc nie popełnić jakiegoś moca walentynkowego? No nie mogłem, dlatego przedstawiam wam słynną scenę z Gwiezdnych Wojen, trochę w alternatywnej wersji i całkiem nowy myśliwiec w uniwersum, czyli TIE Lover. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Pamiętacie słynną scenę, która już w trailerze nawet nam pokazywała, prawda, pewną walkę, gdzie to ta Rey biegła, później skakała, rozcinała ten statek Kylo, chociaż wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, że to Kylo. No to ja właśnie zrobiłem jakby taki lekki, kurde, remaster tej sceny. No i mamy dziś walentynki i ja mam nadzieję, że nikt z was dzisiaj w samotności nie wali tych tynków, tylko że spędzacie ją z drugą osobą, ale właśnie tutaj w naszej scenie nie do końca widzimy, mamy harmonię, bowiem Rey jednak, kurczę, tutaj ucieka. No bo kurczę, ona się nastawiała na walkę, ona się nastawiała tutaj jednak na fight, na ten słynny skok, żeby wam teraz zaprezentować siup i siup, a tu kurczę Kylo ją goni swoim TIE Loverem. Oczywiście nie Rey jest tutaj najważniejsza i nie to tło, które jest tylko tutaj pretekstowe, żeby to ładnie wyglądało mi na zdjęcie do Instagrama, a sam myśliwiec TIE Lover, więc może obejrzmy TIE Lovera. Żeby nie było, oczywiście jest to TIE Lover w wersji mikroskalowej. No może jeżeli wam się spodoba, to w przyszłym roku zrobię dużą <laughs> wersję TIE Lovera, no ale musi najpierw wam się spodobać. No za sterami zasiada nikt inny jak Kylo Ren, bo oczywiście scena ta ma przypominać właśnie, wiecie, tą przeróbkę, bo już sceny, która była autentycznie. Wyobraźcie sobie, że na przykład Kylo, kurczę, stwierdził, że on do tej Rey faktycznie, skoro coś tam czuje, to może jednak, prawda, te uczucia uzewnętrznić, pokazać jej i w jakiś sposób zrobić swój coming out. No i wyobraźcie sobie, że on w tej scenie zamiast przelatywać ją atakować, <laughs> przelatuje czymś takim, by jej swoje jakby uczucia oznajmić. Widzimy tutaj już z przodu dwa serduszka, no to już wiemy w tym momencie, że tutaj nie ma żartów. Oczywiście serduszka są niczym innym jak torpedą, tak jest, torpedą, którą on wystrzeliwuje w Rey. No i wiecie, to działa na zasadzie aniołka. No jak aniołek trafi amor, czy trafi strzałą, no to się zakochujesz. No to Kylo tutaj ma swoją własną wersję amorkową, czyli po prostu serducha, którymi no będzie do tej Rey strzelał. Ma tylko chłop dwie szanse, więc chłopie nie zmarnuj tego. Oczywiście jest to przeróbka jakiegoś TIE Advanced chociażby, czy innego, no to dlatego tutaj ten przód jest jaki jest. Za sterami, jak widzimy, siedzi Kylo, ma on w ręku kwiaty. Kwiaty koloru niebieskiego, dlaczego? No tak stwierdził, że skoro Rey ma miecz koloru niebieskiego, widocznie ten niebieski lubi. A że to jest miecz po właściwie koledze jej ojca, koledze, który wyrżnął cały zakon Jedi i w ogóle, no to chyba nie do końca skumał, że ten kolor to może nie być jej do końca ulubionym, jednak z takim kwiatem leci. Oczywiście nie jest to jedyny podarek, jaki on dla Rey wiezie, ponieważ z tyłu spójrzcie, co jeszcze ma. A no tak, wiezie tutaj pluszowego misiaka.
Pluszaka, no bo chyba wszystkie dziewczyny lubią pluszaki, prawda?
Tak jest, zrobiłem research. Wszystkie kobitki lubią pluszaki.
No więc liczę, że ta Rey temu pluszakowi się tutaj nie oprze. Cały statek oczywiście zrobiony w kolorze czerwonym, boki, no oczywiście, miały przypominać serce. Jest ciut kanciaste, więc zapewne pewien żuror już tutaj się teraz pieni na widok tej kanciastości, no ale trudno, wiecie, jakby, no to jednak jest też statek kosmiczny, tak, a nie dokładnie serduszko. Tutaj w środku, jak widzimy, kokpitu no właściwie nie ma, no ale tak już bywa w tych mikrofighterach, bym powiedział. Jest tu estetycznie, jest miejsce na nóżki, żeby on się trzymał i wykończone na czerwono. Poza tym jednym tutaj gadżetem, o którym zaraz, bo gdy spojrzymy z dołu, pomyśl, co? Niby miłość, niby love is in the air, a to kurczę jednak jakaś brońka z dołu? A no nie, moi drodzy, to jest głośniczek, no bo z czego on ma puszczać hity? Z czego on ma puszczać romantyczne kawałeczki, jak nie właśnie z takiego megafonu? Niech już ta Rey z daleka słyszy, że on nadlatuje. Niech ona już z daleka wie, że to on. A jakie kawałki tutaj ma? No puszcza je za pomocą tego radyjka. No zobaczmy, co ty tam dla nas masz, Kylo.
Tak wiele dla ciebie bym zrobił.
I jak widzimy, same hity, którym oprzeć się po prostu nie można. No love is in the air chciałoby się rzec. Tutaj ma on jeszcze takie oparcie, tył tutaj w miarę tak fajnie wykończyłem. Tutaj początkowo użyłem dwóch kubeczków, bo tak na początku myślałem, żeby tu, wiecie, jak walentynki, to też jakieś fajerwerki większe i tak dalej. Chciałem zawiesić tu dwie czerwone flagi, dwie czerwone wstęgi, które by za sobą wlókł, ale psuło to wtedy ten efekt serduszkowatości z boku, więc z nich zrezygnowałem, ale jakoś tak kubki zostały, no bo wiecie, opcja zawieszenia tutaj jakiś flag cały czas istnieje. To tutaj to oczywiście ma to właśnie charakter, żeby tutaj można było zaczepić ten tutaj przezroczysty pałąk, żeby on tutaj nam właśnie się trzymał. Dodatkowo ma on taką opcję, że spójrzcie, o, możemy sobie tak go mocowo dostosowywać, przekładać na boki, co dla mnie do zdjęcia na Instagrama jeszcze tym bardziej się nada. No i teraz wyobraźmy sobie, moi drodzy, że taka scena zaistniałaby naprawdę. Wyobraźmy sobie, że w tych Gwiezdnych Wojnach, które ja osobiście lubię nową trylogię, wiele osób ją hejtuje, ale wyobraźmy sobie, że doszło naprawdę do takiej sceny, że w epizodzie trzecim, kurczę, Kylo przyleciał TIE Loverem i kurczę, naprawdę tutaj jest scena, że on przyszedł scoming outować się przed Rey i powiedzieć jej o swoich uczuciach.
Rey, Rey, ja cię kocham! Co ty bredzisz, Kylo? Co ty bredzisz, Kylo? Mieliśmy walczyć, miała być walka! Ale Rey, ja już nie chcę walczyć, ja nie będę z tobą walczyć. Ja chcę w ogóle być związek z tobą mieć. Co ty bredzisz, Kylo? Nie jestem Kylo, jestem Ben. Jaki Ben? Benny to fajne chłopaki, kojarzysz Ben Howard? Takie fajne, romantyczne hity gra. Ej, te, I wanna listen, I was... Co ty bredzisz, Kylo? Co ty w ogóle mówisz? Nie lubisz Bena Howarda? No to może James Blunt. James Blunt, każdy kojarzy, każdy lubi Jamesa Blunta. Jaki Blunt? Chyba ci się pomieszało. Chyba ci się pomieszało, żadnych Bluntów nie. Nie, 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 nie taki Blunt, nie taki Blunt. Ech, no i tak to jest z tymi kobietami. Nie zrozumisz.
No i tak to właśnie, moi drodzy, jest z tymi kobietami, nie do końca zawsze zrozumiesz. Tak czy siak, zostawcie tutaj, prawda, jakiś ślad po sobie, komentarz, czy takie filmy wam się podobają, czy nie. Subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będę wdzięczny. A ja cóż, lecimy dalej z przygodą miłosną naszego Bena i Rey. Dzięki, że byliście dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!
Tak wiele dla ciebie bym zrobił.